Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w P K O Banku Polskim.
Złoty pozostaje relatywnie stabilny, notowania euro do złotego utrzymują okolice cztery dwadzieścia sześć cztery dwadzieścia siedem, po tym jak prezes amerykańskiego Banku Centralnego umocnił oczekiwania rynku na rozpoczęcie, począwszy już od lipca, luzowania polityki monetarnej w Stanach. Byłaby to pierwsza obniżka kosztu pieniądza w U S A od ponad dziesięciu lat, ostatnia miała bowiem miejsce w grudniu dwa tysiące ósmego roku. W kraju brak było czynników, które w ostatnich dniach mogłyby wpłynąć na nastroje rynkowe. W tym tygodniu, pomimo planowanej publikacji serii danych krajowych za czerwiec, rynek nadal pozostawać będzie pod wpływem czynników globalnych. Pomimo że prognozy wskazują na możliwe słabsze niż ostatnio odczyty, w tym silne wyhamowanie wzrostu dynamiki produkcji przemysłowej, wsparcie dla złotego powinny zapewniać wysokie oczekiwania na obniżki stóp w Stanach i dalsze luzowanie polityki monetarnej w strefie euro. Przy rosnących notowaniach euro do dolara wyraźny ruch w dół miał miejsce w przypadku notowań dolara do złotego. Para powróciła w okolice wsparcia na poziomie trzy siedemdziesiąt osiem. Dolarowi obok komentarzy Powella gołębi sygnał dała też publikacja protokołu z ostatniego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Biorąc jednak pod uwagę ostatni odczyt inflacji w Stanach, gdzie w czerwcu miesięczny indeks bazowy C P I wzrósł najsilniej od stycznia dwa tysiące osiemnastego roku i stanowisko szefa Fedu, że gospodarka radzi sobie dość dobrze, choć jej perspektywom ciążą pewne czynniki niepewności, raczej należy spodziewać się kilku ostrożnych cięć stóp, a nie agresywnego dostosowania. Takie podejście mogłoby ulec zmianie, gdyby dane z gospodarki amerykańskiej masowo zaczęły zaskakiwać in minus. To, jak mocno inwestorzy oczekują obniżek stóp w Stanach, pokazuje rozjazd pomiędzy wskaźnikiem P M I amerykańskiego przemysłu a indeksem giełdowym grupującym wszystkie rynki na świecie. Przez większą część ostatnich czterech lat wskaźniki te podążały w tym samym kierunku, co było zgodne z fazami koniunkturalnymi gospodarki globalnej. Przyczyny obecnego rozjazdu indeksów można doszukiwać się w działaniach Fedu i innych banków centralnych. Najwyraźniej inwestorzy przestawili się na tryb im gorzej, tym lepiej. Słabsze dane przyjmowane są ze względnym spokojem, bo mocno liczą oni na złagodzenie polityki monetarnej przez Fed. W ocenie byłego szefa Fed w Dallas to presja wywierana publicznie przez prezydenta Trumpa na obniżenie stóp procentowych przez bank centralny mogła powodować, że prezes Powell był niechętny mówieniu o obniżkach. Teraz globalna sytuacja gospodarcza nie pozwala mu nie podnosić dalej tego tematu. Jak już wspomniałam, w najbliższych dniach złoty pozostawał będzie pod dominującym wpływem impulsów globalnych. Mając świadomość, że luzowanie polityki przez Fed jest właściwie przesądzone, można spodziewać się, że słabsze odczyty ze Stanów mogą mocniej wpływać na wzrost notowań euro do dolara. Po pozytywnych zaskoczeniach rynek będzie zaś wygaszał osłabienie dolara.
Jeśli chodzi o same publikacje, już dzisiaj poznamy dane o sprzedaży detalicznej i produkcji przemysłowej w Stanach. Rynek zakłada spowolnienie dynamiki obu wskaźników. W środę poznamy informacje z rynku nieruchomości oraz opis tendencji w amerykańskiej gospodarce zawarty w beżowej księdze Fed. W czwartek, obok tradycyjnych danych o liczbie nowych wniosków o zasiłek, warto będzie też zwrócić uwagę na drugi z wiodących regionalnych wskaźników nastrojów w przemyśle, czyli Philadelphia Fed. Tydzień zakończy zaś odczyt dla nastrojów konsumentów mierzony indeksem Uniwersytetu Michigan. Cały tydzień będzie również ostatnią szansą dla decydentów z F O M C, by rzucić więcej światła na perspektywy polityki monetarnej przed okresem ciszy medialnej poprzedzającej posiedzenie zaplanowane na trzydziestego do trzydziestego pierwszego lipca. Z pozostałych danych w przypadku strefy euro kalendarz publikacji makro nie będzie aż tak rozbudowany. Na pierwszy plan wysuwa się indeks Z E W oraz finalne wartości wskaźników inflacyjnych za czerwiec. W kraju poznamy zaś we wtorek inflację bazową, w środę dane z rynku pracy, a w czwartek odczyty produkcyjne. Krajowy kalendarz kończy zaś publikacja czerwcowej sprzedaży detalicznej. Spodziewamy się, że na koniec tygodnia kurs euro do złotego wciąż będzie pozostawał blisko poziomu cztery dwadzieścia siedem. Słabsze odczyty krajowe powinno neutralizować skupienie rynku globalnego na obniżkach stóp Fed i w dalszym łagodzeniu polityki w strefie euro. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w P K O Banku Polskim.